Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem odnośnie tej oto super rośliniarskiej książki. Kupiłam ją niedawno i stwierdziłam po, wiecie, jakby przewertowaniu wszystkiego, że fajnie będzie, jak się z Wami podzielę tym odkryciem moim właśnie, bo to jest książka, która jest naprawdę bardzo spoko. Książka nazywa się, a raczej nazywa się, nosi tytuł Plant Power, jak wychować szczęśliwe rośliny i autorką jest Małgorzata Augustyn. I powiem Wam, że to jest taka bardzo wiedza skondensowana, dosłownie. Cała książka składa się głównie z opisu różnych roślin, ale we wstępie znajdziemy też trochę informacji takich, wiecie, podstawowych, na przykład o przesadzaniu roślinki albo jej rozdzielaniu. Znajdziemy też informacje o tym, jak w ogóle je przycinać, żeby one ładnie rosły. No i jest też dużo informacji o tym, jak te roślinki, jak się nimi zatroszczyć, jak je przyniesiemy na przykład do domu, żeby je od razu nie pakować ich, nie wiem, w nawożenie albo coś takiego. To jest taki, na początku jest właśnie taki wstęp i on też opowiada, w tym wstępie jest trochę opowiedziane także o szkodnikach. I to też jest spoko, bo mamy, powiedzmy, krótki opis szkodnika, jak on wygląda i do tego, co możemy zastosować, żeby tego szkodnika się pozbyć. W tej książce też są, oprócz tego, że mówimy o chemicznych środkach do zabijania wszystkich tych, wiecie, szkodników, jak wciorniaski, przędziorki i tak dalej, to są tu też przepisy, tylko takie, wiecie, króciutkie bardzo, takie roślinno-domowe wywary przeciw właśnie tym szkodnikom. Może kiedyś wypróbuję, mam nadzieję, że nie będę musiała, chociaż na razie dalej walczę na monsterze mojej dużej z wciorniaskami i mi ciężko to idzie. Ale wracając, ta książka jest raczej do tego, żeby ją mieć na bieżąco, raczej nie jest do przeczytania, wiecie, tak na raz, tak jak, nie wiem, zwykła książka albo jakiś poradnik czy coś w tym rodzaju, bo w książce mamy dużo, wiecie, różnych roślin. Są krótkie opisy i do tego są, wiecie, jakieś ciekawostki, no i przede wszystkim jak o tą roślinę dbać, czyli w jakim miejscu ją postawić, jak podlewać i jak w ogóle się nią zajmować. I mamy tutaj dosyć duży spis tych roślin. Ja na przykład wszystkich swoich roślin nie znalazłam w tym spisie i jest dużo też roślin, których w ogóle ja wcześniej nie kojarzyłam i nie znałam, a mogą być ciekawymi roślinami. Więc dla mnie to jest taka książka, do której ja zajrzę, jak powiedzmy chcę coś kupić i będę musiała sobie znaleźć w tej książce, nie wiem, roślinę do zacienionego miejsca, bo na przykład mogę tylko mieć w zacienionym miejscu i potrzebuję w zacienionym miejscu, to mogę sobie w takiej książce poszukać, albo nie wiem, dostanę roślinkę, chcę ją zidentyfikować, jest w tej książce, to sobie sprawdzam, okej, to jest taka i taka roślinka, trzeba ją tak i tak podlewać i tak o nią dbać. Albo sobie kupimy i właśnie chcemy sprawdzić, czy wszystko będzie ok, jak postawimy w tym czy w tym miejscu. Ogólnie bardzo ładne obrazki są tych roślinek, jak już tak, jeśli chodzi o wizualizację. Fajnie jest ten opis, skąd pochodzi ta roślinka, fajnie, że są powiedzmy takie ciekawostki albo uwagi co do tych roślin. No i ładnie jest po prostu opisane, wiecie, tak rzetelnie. Tutaj uprawiamy, tak robimy tak, tutaj nawozimy, tu nie nawozimy. Jak jest lato, to może stać w słońcu, jak jest zima, to może stać w słońcu, jak jest, nie wiem, wiosna, to może stać w półcieniu i wiecie, takie wszystkie rzeczy. Jeśli chodzi o cenę tej książki, ja ją kupiłam na przecenie w Empiku, bo ja ją kupiłam z przeceną 30%, więc zapłaciłam niecałe 30 zł, a normalnie ona kosztuje 40. Więc to też chyba nie jest super dużo, ale no faktycznie to jest taka książka, którą jeżeli jesteśmy osobami, które zaczynają swoją przygodę z roślinkami, to na pewno ona się nam może przydać i ja będę z niej na pewno też sporo korzystać. To chyba tyle, bo ja nie wiem, co więcej dodać, bo tutaj dużo nie ma jakby takiej recenzji stricte, no nie wiem, jakim stylem to jest napisane albo coś. No stylem jest napisanym takim normalnym, przystępnym, jakby nie jest nic niezrozumiałe, po prostu wiecie, takie kompendium wiedzy, mały poradnik, do którego możemy zajrzeć w każdej chwili. Więc jeśli chodzi o książkę, to by było tyle i bardzo Wam ją serdecznie polecam, ale chciałam Wam się jeszcze pochwalić jedną rzeczą, bo moja alokazja ostatnio zauważyłam, że zaczęła zjadać swoje liście. No i nie mam nawozu, żeby ją wziąć na wieść. I przez to, że nie mam tego nawozu, no to ona pobiera składniki ze swoich listków, ale zaczęła ich pobierać więcej. I ostatnio się przyglądam tej mojej alokazji, a ona zaczęła kwitnąć. Także ja Wam się teraz pochwalę. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, bo ten kwiatek tu jest jeden już, powiedzmy, zwiędł. Ja go miałam, no on jeszcze z 2 dni temu był spoko. I tutaj rośnie drugi kwiatuszek. No i tu, jak można zauważyć, są te wszystkie umarłe liście, ale ja ich nie obcinam, dopóki ona z nich nie wyżre wszystkiego, co się da po prostu. Więc one sobie rosną. No i tu widzę, że ze samego dołu wyrósł mi też babyk mały, w oddzielnej chyba bulwie, więc też będę mogła sobie coś tutaj przesadzić. No i co? No i to by było na tyle. Powiem Wam tylko, że zbieram się do tego, żeby zrobić, powiedzmy, przegląd jeszcze raz moich roślin, bo parę roślin nowych mi doszło. Dostałam, powiedzmy, je na urodziny. Ja nie jestem w stanie ich zidentyfikować, więc muszę sobie posiedzieć, bo w tej książce, którą kupiłam, ich nie ma. Więc muszę posiedzieć, poszukać i postaram się też Wam zrobić właśnie o tych nowych roślinkach, które mam, film, powiedzmy taki drugi plant tour i przy okazji jakby jak o nie dbać. No ja jakby dbam o nie tak, powiedzmy, że na czuja i na oko. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zaglądajcie na Instagrama, tak jak wiecie, tam wszystko będzie na bieżąco. I też się trochę bardziej uaktywniałam z tym Instagramem, więc prywatnie też trochę wrzucam, więc jak chcecie sobie popatrzeć, to możecie popatrzeć. Widzimy się w następnym odcinku. Papatki!